Hejka, kochani, witajcie serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie małe DIY, a zrobimy sobie wieszak na ubrania dla Pet Shopa. Jest to bardzo prosta rzecz do roboty, tak samo jak rzeczy, które będą nam potrzebne, też jest niewiele, więc myślę, że każdy bez problemu zrobi sobie taki wieszak dla pet shopów. No ale nim zaczniemy, standardowo poproszę Was o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem, kochani, oraz oczywiście subskrypcji na moim kanale. Proszę, zostawiajcie suby. Ja Wam z góry bardzo dziękuję za wszystko. Na dole będziecie mieć pasek z moim adresem, tam możecie do mnie wysłać paczki, listy, pocztówki z wakacji, co tylko chcecie, oraz mój Instagram, na który serdecznie Was zapraszam, ponieważ staram się tam być aktywna, także serdecznie tam zapraszam i wbijajcie. Jak wiecie, na moim kanale jest też wiele innych DIY, takich jak pokój Logana, bądź basen Logana, kanapa i wiele innych tak naprawdę, więc jeżeli, kochani, jeszcze nie widzieliście jakichś, to można się cofnąć w moich filmikach i pooglądać sobie i zobaczyć, jak to wszystko się tam robi i może sami spróbujecie zrobić właśnie coś z poprzednich moich filmików. Może akurat basen wybierzecie, jest to tytuł Basen Logana, ponieważ jest jeszcze lato, dobra pora na to, także zapraszam pod ten zwłaszcza odcineczek. No a teraz, kochani, pokażę Wam już wszystko, co nam będzie dzisiaj potrzebne. Będziemy potrzebować 3 patyczków po lodach, kilka wykałaczek, chociaż w sumie tylko jedną chyba wykorzystamy. Nasz ulubiony klej na gorąco, moi drodzy, oraz takie spinacze. I to w zasadzie jest wszystko. No i może jeszcze jakieś markery, mazaki, coś kolorowego do pokolorowania tych naszych tutaj patyczków. Aha, no i zapomniałam jeszcze o koralikach. Kochani, no jakieś tam koraliki będziemy potrzebować, bodajże chyba 4. Ja tutaj mam akurat taki zestaw, to sobie tam jakiś wybiorę. Okej, na samym początku weźmiemy oto te 4 rzeczy, czyli 3 patyczki po lodach i jedną wykałaczkę i pokolorujemy je mazakami. Możecie farbami jak chcecie, jak kto woli. Ja wybiorę mazaki, ponieważ będzie szybciej. I pokolorujemy je na taki kolor, jaki chcemy, żeby był wieszak. Ja jeszcze nie wiem w sumie jaki wybiorę, ale zaraz coś się wybierze.
Ok, mam już trzy patyczki pomalowane na pomarańczowy, jak widzicie, i wykałaczkę na czarny. Przy okazji się pobrudziłam tym czarnym markerem po palcach, no ale cóż. I teraz będziemy przechodzić już do kleju na gorąco. A mianowicie do tego jednego patyczka musimy te dwa pozostałe przykleić sobie tutaj w ten sposób. Tylko oczywiście musi być to długość tej wykałaczki, więc może jednak nie, najpierw zróbmy sobie tak. Między te dwie wkleić tutaj naszą wykałaczkę tu tak do środka. Ok, ja już skleiłam mniej więcej, mi to już schnie, zostawiam to jeszcze na kilka sekund. A wy, kochani, możecie mi w komentarzach napisać protip, jak zmyć permanentny marker z rąk. I jak nam tutaj już to mniej więcej wyschło, podklejamy te dwa patyczki tak jakby do podstawy. Następnie, kochani, wybieramy koraliki. Ja wybrałam 4 żółte, znaczy muszą być 4, ale kolor jakby sobie tam sami wybieracie. A ja wybrałam żółte i będziemy je doklejać od spodu tutaj i będą one imitować jakby kółka. I to też wszystko przyklejamy klejem na gorąco. Dwa obok siebie tutaj na tych dwóch różnych wysokościach, wielkościach. Zobaczcie, kochani, ja już wszystko pokleiłam. Są przyklejone już te kuleczki do dołu. Mam nadzieję, że prosto, bynajmniej się trzyma i się nie przewraca, więc dobrze. Jeżeli coś by się Wam przewracało, to kochani, podoklejajcie to jeszcze klejem, żeby było bardziej prosto i myślę, że powinno być w porządku. I teraz, kochani, zajmiemy się małymi wieszakami, do których wykorzystamy oto właśnie te spinacze. Będziemy spinacze odginać mniej więcej w taki sposób, po prostu będziemy je jakby tak prostować w taki trójkąt, jakby to powiedzieć. I żeby zostawić tutaj trzeba taką malutką dziurkę, jak widzicie, żeby właśnie można było to zawiesić na naszym głównym, dużym wieszaku. Ok, kochani, ja już wszystkie odgięłam, zobaczcie, jak się mniej więcej prezentują. Oczywiście to nie wyjdzie prosto, ponieważ jest drut i trzeba by było mocno się z tym namęczyć, żeby to wszystko było idealne, proste, a to przecież tylko jest dla pet shopów, więc nic się nie martwcie, jeżeli coś będziecie mieć krzywo. Zobaczcie, ja sama też nie mam wszystkiego prosto. No i teraz tak naprawdę nasz wieszak jest już gotowy. Możecie sobie więcej zrobić oczywiście tych malutkich tutaj z góry wieszaczków. Ja zrobiłam tylko 4. I teraz można już zawiesić jakieś ubranie dla pet shopa. Ok, kochani, ja już wszyściutko mam gotowe. Przed Wami jest właśnie efekt końcowy. Razem tutaj z pet shopami, z wysokością, żebyście wszystko widzieli. Tutaj na wieszaczkach zawiesiłam już kilka rzeczy, czapeczek, ubranek, tutaj na górę dałam kapelusz oraz pet shopy tutaj już się przyglądają, w co się mogą tutaj ubrać. Kochani, ja mam ogromną nadzieję, że się Wam podobało, że spróbujecie zrobić taki wieszak, bo jak widzieliście, to nie jest nic trudnego. Zrobi to każdy z Was bez problemu, myślę, tylko ostrożnie z klejem na gorąco, bo naprawdę jest gorący, <laughs> jak mówi nazwa.
No i oczywiście, jeżeli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, kochani, oraz subskrypcję. Możecie mi dawać znać na Instagramie, jakie DIY chcielibyście widzieć w następnym razem. Zachęcam Was również do oglądania moich poprzednich DIY. Spoglądajcie tam, próbujcie robić. A jeżeli coś zrobicie, dodajcie zdjęcie na Instagram, odznaczcie mnie tam, a ja oczywiście zaglądnę i zobaczę i skomentuję. Więc, moi drodzy, widzimy się w następnych moich filmikach. Mam nadzieję jeszcze raz, że się Wam podobało. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Słodka Bella.
You're driving me crazy, driving me crazy, driving me crazy. And lately, your body's amazing, The way your body syncopates, you're driving me crazy. Ah.